Oto drukarka Bambu Lab P dwa S, następca znanej i uwielbianej drukarki Bambu Lab P jeden S. Dzisiaj sprawdzę i porównam, co zmieniło się oraz poprawiło w wersji P dwa S w stosunku do wersji P jeden S. Zaczynamy. Jak widzicie, obydwa modele mam w wersji combo, czyli z modułem A M S, tylko że z wersją P dwa S przychodzi moduł A M S dwa Pro. Najważniejsza zmiana, która podoba się wszystkim użytkownikom, to ekran. W P jeden S mieliśmy zwykły, taki monochromatyczny ekran, który trzeba było przeklikiwać jak w starych drukarkach. Natomiast w P dwa S mamy w końcu wyświetlacz podobny do tych z modeli H dwa. Troszkę mniejsza rozdzielczość niż w modelach H dwa, ale dotyk działa bardzo płynnie, no praktycznie jak w smartfonie. Mamy podgląd wszystkiego, co najważniejsze, czyli podgląd wydruku, podgląd A M S-a i dokładny podgląd filamentów, które mamy w tym A M S-ie. Możemy zmieniać ustawienia, możemy, praktycznie możemy kontrolować całą drukarkę z pozycji wyświetlacza, co wcześniej było raczej niemożliwe. Kolejna ważna zmiana to dysze. W P dwa S w końcu mamy dyszę standardowo ze stali hartowanej oraz systemem szybkiej wymiany. Zajmuje to zaledwie jakieś trzydzieści sekund. Kolejna zmiana to aktywny system chłodzenia i już tłumaczę, jak on działa. W momencie, gdy potrzebujemy drukować na przykład z P L A, no to tutaj, gdzie, o właśnie, teraz są też rączki, za które możemy, chwyty, za które możemy podnosić drukarkę i przenosić. Gdy potrzebujemy, a raczej gdy pod-, drukarka potrzebuje, to tutaj jest wlot powietrza, który otwiera sobie drukarka sama podczas drukowania właśnie z P L A, y, i wtłacza nam wtedy świeże, chłodne powietrze z zewnątrz. Natomiast przy drukowaniu materiałami, które potrzebują, mm, wyższej temperatury w komorze, y, obieg z zewnątrz jest zamykany, otwiera się obieg tutaj przez filtr i tak naprawdę cały czas krąży nam powietrze wewnątrz, podnosząc nam temperaturę komory, tym samym ułatwiając i poprawiając jakość wydruków na przykład z A B S. Kolejna zmiana, niewidoczna od razu na pierwszy rzut oka, to w modelu P jeden S mieliśmy slot na kartę microSD w tym miejscu. Teraz mamy port U S B, którego wpinamy pendrive'a z plikami i możemy drukować od razu z pendrive'a. Trzeba też zwrócić uwagę, że oświetlenie w wersji P dwa S jest dużo lepsze. Mamy teraz dwie, y, lampy. Jedna jest tam z boku, druga jest tutaj od góry. No i jest mocniejsze aniżeli w wersji P jeden S, gdzie jest jedna lampa i ona tak raczej bździ, aniżeli świeci. Y, kolejna kwestia, tutaj mamy prowadnice liniowe karbonowe, tutaj mamy stalowe, natomiast nie możemy narzekać na to, że drukarka będzie teraz gorzej drukowała, będzie bardziej się telepała, ponieważ te prowadnice liniowe są wewnątrz puste.
Więc mimo wszystko, że są stalowe, to ich waga jest zmniejszona, a profile drukowania w modelu P dwa S są szybsze aniżeli w modelu P jeden S, co jest też bardzo in plus. Kolejna kwestia, konstrukcja tutaj u dołu, która ułatwia czyszczenie. Patrzcie, wysypiemy trochę tu, ciach, ciach. I teraz, żeby wyczyścić model P jeden S, który ma tutaj krawędź, to musimy to wszystko zbierać, miotełką, wybierać. To jest akurat przykład z dużych kawałków. Natomiast w wersji P dwa S mamy tak to fajnie skonstruowane, że po pierwsze śmieci nigdzie nam nie wpadną do żadnych szczelin, a po drugie nie ma krawędzi. Ha! O wiele przyjemniej i co za tym idzie, czyściej. Zanim przejdę do bardziej szczegółowego omawiania modułu A M S, to jeszcze wspomnę o jednym elemencie, o jednej rzeczy, czyli o kamerce. Teraz jest ona lepszej jakości, mamy podgląd w H D i jest on płynny, a nie to, co wcześniej było klatkowanie. Jak teraz w większości drukarek, mamy zastosowane A I, które wykrywa nam spaghetti, wykrywa nam problem z drukowaniem, ale co też się Bambu Lab chwali, wykrywa elementy pozostawione na stole, więc jeśli mamy jakiś wydruk, który nie został wcześniej zdjęty, albo coś zostawiliśmy, łopatkę, skrobak czy cokolwiek innego, to kamerka to wykryje i nie puści drukowania, dopóki nie posprzątamy stołu. A, no i mamy też sensor otwarcia drzwi, więc yy, system dobrze wie, czy możemy grzać komorę i ma to sens, czy raczej nie. No i A M S. A M S dwa Pro. A M S, który pozwala nam no, na druk wielokolorowy, na druk wielomateriałowy, ale nowy A M S oprócz tego, że jest łatwiejszy w serwisowaniu, jeśli nam się na przykład filament zatnie w rurce albo złamie nam się zaraz przy, przy rurce, to łatwiej ten filament z tej rurki później wyjąć. Możemy szybciej drukować, ponieważ ten A M S szybciej przewija, a raczej przełącza się między, tak to nazwę, między filamentami. Ale co najważniejsze, ten A M S może rozgrzać się do sześćdziesięciu pięciu stopni, co pełni funkcję niejako suszarki do filamentu. Możemy przechowywać tutaj i suszyć filament, on będzie obracany automatycznie i nie musimy do tego mieć dodatkowego zasilacza. W sensie takim, że jeśli chcemy, to na tym jednym przewodzie możemy zasilać A M S do grzania albo zasilać A M S do przewijania i do drukowania. Nie możemy niestety robić tego jednocześnie na tym kabelku, więc jeśli chcemy i drukować, i grzać, to musimy sobie kupić dodatkowy zasilacz, no i wtedy dodatkowo zasilać cały system. Natomiast jeśli tego nie potrzebujemy, to tak jak powiedziałem, wszystko robimy przez ten jeden przewód. No i mamy nowy system buforowania, który obsłuży dwa A M S jednocześnie. Wcześniej tego nie było, musieliśmy sobie dokupić adapter, bo, bo ten system miał tylko jedno wejście. Yy, Więc znowu upgrade znaczny. No i cena. Cena jest bardzo korzystna. Yy, aktualne ceny zawsze znajdziecie na naszej stronie. Ta drukarka w chwili premiery jest tańsza z A M S-em niż ta była kiedyś bez A M S. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o nowej drukarce Bambu Lab P dwa S. Czy to faktycznie tak duży przeskok, e, i opłacalna inwestycja? Napiszcie też proszę, czy te wszystkie upgrade'y to Waszym zdaniem trafione decyzje Bambu Lab. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym filmie.